No i teraz tak, kolejną rzeczą, którą warto sobie mieć i wykorzystać w najprostszy sposób, jak zawsze, to jest ekstra, uwaga. Uhuhu. W pudełeczku, co ja tu mam? A psi! Nie? Czyli możecie zacząć od psikania i wtedy dzieci to uwielbiają i niech dziecko zacznie to swoje apsi. Ale możecie sobie zacząć od czegoś też innego albo dalej robić coś innego, czyli zrobić uwaga, pu! No to zbieramy. Mania mi pomoże szybko zebrać. Pyk, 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 pyk. Pa! Nie? Kolejne, uwaga. Pi! P, P. Bardzo łatwo będzie o prostą taką rzecz. Ale znowu, jeśli dziecko Wam powtarza pa, po, pu, pe, bo sam trening powtarzania sylab jako takie planowanie ruchu jest też ważne, to można sobie od razu dołożyć samogłoskę, no może nie od razu, ale za chwilę dołożyć samogłoskę, czyli zrobić a, pa i za chwilę znowu zrobić o, aha, nie jest to łatwe. Pa! A widzicie, mówię, że Marynia nie była przygotowana w ogóle na ten film. Pu! O, no to ćwiczymy, pani droga. Pu! Na swoją rękę daj. <laughs> Dajemy. No dobrze byłoby tak było. Zawsze też będzie tak, że jak dziecko nie umie albo nie wie, o co chodzi, to dobrze jest dać piórka na rękę dziecka, żeby ono też to poczuło. Pu! Nie? Pa! I wtedy te sylaby też Wam się fajnie zaczynają pojawiać. Inną fajną rzeczą, którą dzieci też lubią i na której możecie tak naprawdę każdą sylabę sobie zrobić, to jest taka prosta zabawa, kiedy biorę rurę i robię uwaga. Wow, ho, ho, proszę pani. Pro, to, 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 to. O, Maniu, chcesz jeszcze raz? A, Mania chce. Zobaczcie, że jak pytam, to pytam się, Maniu, chcesz jeszcze raz? Od razu daję odpowiedź. Uwaga. Pro, to, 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 to. No i Mania już zdążyła zapomnieć, że ja coś do tej rury wsadziłam do środka. I uwaga, robię, uwaga. Pro, to, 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 to.
Ej, nie wyszło! Uwaga! I wyskoczył, nie? I teraz mówię, o, no to sprzątamy, pyk.
Pyk.
No właśnie. Pu.
Pu.
Ale może to być też ta.
Ta.
To.
To.
Pu.
To.
Pu.
Pu.
<laughs> No to uwaga. To, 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 to. Ło, no to lecimy dalej. Fi.
Fi.
Wi.
Wi.
Wo.
Wo.
Da.
Da.
Lo.
Lo.
Nie ma? A, no to lecimy dalej. Chcesz jeszcze?
Ta.
To, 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 to. Oho, ho, no to uwaga, lecimy dalej. Ba.
Ba.
Bo.
Bo.
Bu.
Bu.
Ma. Nie ma? Ma.
Ma.
To, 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 to. I ostatni raz, uwaga. K.
Ka.
Wa.
Wa.
Ko.
Ko.
Ty.
Ty.
Czyli pokazuję też tak naprawdę, co trzeba zrobić z językiem, jak ułożyć ten aparat artykulacyjny, żeby dana sylaba powstała. Oczywiście, że jest tak, że ja w tym momencie podzieliłam kawę i koty na sylaby i tak jakby nie mówimy do dzieci na zasadzie, że pokazujemy k, wa, ko, ty, bo to też byłoby nudne, ale dla części dzieci takie, jak ja to mówię, takie przeoranie motoryczne jest kluczowe albo ważne przynajmniej. Czyli to, że on sobie powie k i powie wa, to my potem jesteśmy w stanie połączyć to w sylabę. Nie mówimy tak na każdych zajęciach, nie mówimy tak codziennie, ale jeśli to jest takie epizodyczne i pomaga mu ułożyć aparat artykulacyjny i przejść z jednego ruchu do drugiego, to wcale nas to w jakiś sposób nie męczy. I jak już jesteśmy przy przechodzeniu z jednego ruchu artykulacyjnego do drugiego, to łatwo jest zrobić tak kawa.
Kawa.
No ale gdyby było tak kawa, a Mania mówi wa, wa, no to wtedy robię jeszcze raz uwaga, jesteś gotowa, wytrzęsiemy tą głupotę z głowy, wytrzęsiemy i uwaga, ka.
Ka.
Wa.
Wa.
I teraz kawa.
Kawa.
Super. Ten duży ruch bardzo dziecku pomoże. Potem możecie robić kawa, potem możecie robić kawa i to jest wystarczające tak naprawdę. Ale możecie też robić kawa.
Kawa.
Możecie iść i robić kawa, tak?
Kawa.
Tak, dlatego, że dziecko nie skupia się tylko na tym, żeby dobrze powiedzieć, tylko sam ruch poniekąd upłynnia nam mówienie przez dzieci. Inną fajną rzeczą, z której ja często korzystam, jeśli chodzi o powtarzanie, to są też te takie gniotki, zaraz Wam to pokażę. O, takie oto pajączki. One całkiem fajnie przyklejają się do ściany. Maniu, chciałabym, żebyś wzięła telefon, odwróciła stronę ściany. Niekoniecznie muszę ja być widoczna, ale ściana. O, cyk, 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 cyk. Czekajcie, czy to będzie widać? Może i będzie widać. Czyli biorę niebieski i mówię, uwaga, pu! Dziecko za mną powtarza pu i ja rzucam. O, jest! Mamy świeżo malowane i one też są już używane, ale dość łatwo jest je zatrzymać na ścianie i wtedy mamy znowu, chcesz takiego pająka? Chcesz? No to uwaga, pu! No i dziecko mówi pu, więc wtedy dostaje pająka i pająk się przyczepia, nie? Czyli znowu P! O! I znowu i mówię, chodź, chodź, chodź pajączku, chodź, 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 chodź dziadku, chodź, chodź, chodź pajączku. O, i spadł, nie? Czyli tak naprawdę ono nie mówi dla mówienia, tylko mówi dlatego, że dzieje się tam coś dla niego ciekawego.